Zrobimy szybko halu zakupowe. Jeszcze mi tu brakuje tylko ogórka i bananów. Tak to wszystko mam, muszę skoczyć do innego sklepu. Mega fajne. Jako przekąska. Kupione, oczywiście zakupy robione w Biedroneczce. To dla pieska obowiązkowo. Dla tej pani. Chleb tostowy. Nie jestem fanką tego chleba, ale fajnie jest po prostu na nim tosty zrobić. Chipsy. A to zobaczycie, dlaczego chipsy. Będziemy robić po prostu taki catering czy jedzenie pudełkowe na 2000 kalorii. Zobaczycie, że tam też mogą być chipsy. Ciasto francuskie na nasze pop tartsy. Pomidorki. Szynka. Też do naszego cateringu dietetycznego. Twaróg. Skyr. Jeden i drugi. Mrożone owoce, to też do tego będzie. Dżem. Dżem do naszych pop-tartsów. I te napoje też sobie czasami kupuję, żeby podbić troszkę witaminę. Są całkiem spoko. Z Czteremów czy z Oshee. No i oczywiście mój ulubiony napój. Uwielbiam. I to mamy. I za to wszystko ile dałam? Za to wszystko dałam 54,19. Takie są ceny, jak ktoś chce sobie zobaczyć aktualnie poszczególnych produktów. Dzisiaj sobie robimy typowy trening siłowy, oczywiście z gumą. Do rozgrzewki wzięłam sobie tylko same puste metalowe elementy. I dzisiaj robię z kijaszkiem z jakiejś starej miotły, który i tak leży i się kurzy na balkonie. Więc mi świetnie posłuży jako element do ćwiczenia oczywiście. Już jestem po 3 seriach, zaraz lecę kolejne inne ćwiczenie. Dzisiaj będzie trening typowo siłowy, bez żadnego cardio. Cardio sobie może wieczorem zrobimy. Więc tak, ale zaraz Wam pokażę, co będzie po treningu, jaki posiłek. Już Wam pokazuję. To dzisiaj wskakuje po treningu jabłko, wafle mini. Jabłku i w tych waflach mini to jest niespełna 120 kalorii. Tak plus minus. Gdzieś tyle kalorii nam wyjdzie. Więc mega fajnie. Po treningu jak złoto. Co potrzebujemy? Widelec, łyżka, nóż, ciasto francuskie, czyli polecimy na łatwiznę. Polecimy z ciastem gotowym francuskim. Posypka kolorowa, cukier puder, Dżem. I zaczynamy robić pop tartsy. Pamiętacie, z czego ta dziura? Ta dziura jest z testowania racji żywnościowej. Się przypaliło trochę. Dobra, zabieramy się za ciasto francuskie. Okay. Rozwijamy ciacho. Okay. Tu trochę mi popękało, ale no nic. Musimy sobie podzielić na równe kawałki. Na równe paski potniemy. Zależy jakiej wielkości. No ja...
Cause you woke up in the morning with initiative to move, so I make it harder.
Jedne będą mniejsze, drugie większe.
If you think about it, so many people do be cool and look smarter. And you shouldn't even care about those noses in the air and the crooked stairs. Cause there's a party over here, so you might as well be here with the people care.
Ta końcówka trochę popękana. Zobaczymy, co będzie, to będzie. Myślę, że chyba to będziemy na pół składać. Będą takie fajne, wielkie pop tartsy takie jak w Stanach. Powstać raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Takich fajnych, dużych. Będę robić takie fajne, duże pop tartsy. Wezmę sobie dżem truskawkowy. Musimy tak trochę wzdłuż nakładać tego dżemu.
If you think about it, run out your face, double trip up, fall on your face.
I robimy na każdym takim kawałku.
We think it's time you get up, crunch time, like to sit up, come on, keep pace.
Ok.
Put apprehension on the back burner, let it sit, don't even get it lit.
Mamy to. Teraz zabieramy się za składanie.
Get involved in the jam, don't be a bit hot chick, be a pig.
Składamy w pół. Na razie zaciskamy tak, jak lepi się pierogi.
Time has come to. Time has come to.
W taki sposób. Każdy po kolei
Come to.
kawałek,
My finger is on the
żeby nam się to fajnie trzymało. Dam to na bok, bo to jest papierek, to mogę dać, żeby zrobić trochę miejsca na desce.
button. On the button. My finger is on the button. The time has come to galvanize.
W międzyczasie sobie nastawiamy piekarnik na 200 stopni. Termoobieg. Niech się grzeje, a my szykujemy dalej pop tarts. Powiedzmy, że prawie są gotowe, a brakuje nam ostatniego szczegółu. A mianowicie, tak jak na pop tartsy przyszło. Rogi mamy jeszcze widelcem tu podogniatamy delikatnie. Jeszcze musimy posmarować białkiem i wszystkie tak po kolei robimy pop tartsy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Już takich fajnie porobionych naokoło wzorków. Jeszcze jajko wbijam, białko, smarujemy, chlast, chlast, chlast. Żółtko oczywiście pójdzie dla tej damy, bo ona lubi. Może być widelec. Wrzucamy do piekarnika na 20 minut. No, zobaczymy. Taka wersja troszkę oszukana, bo cukier puder, wiadomo, żeby w ogóle lepszy sok z cytryny, ale my dodamy wody. Nie powiem wam, ile tego daję, bo ja to robię na czuja. Widzicie, trochę nam ten dżem wypłynął, więc prawdopodobnie lepsza by była marmolatka. No ale co zostało, to zostało. Jak nie zostało nic, trudno, mamy pecha. Innym razem myślę, że wyjdzie dużo, dużo lepiej.
Nie żałujmy. I tak wyglądają nasze domowe pop tartsy. Prezentują nasze pop tartsy. Myślę, że w smaku będą całkiem ok. Chwilę jeszcze poczekam, aż przestygną i zaraz zrobimy testowanie, jak one w ogóle smakują. Zabieram się za szycie masek. Będą w takie serduszka i w myszka Miki. Okej, będziemy robić szybki test pop tartsów. Powiem Wam, jakbym wiedziała, że to tak wypłynie, to bym wzięła marmoladę, bo marmolada jest mniej lejąca się, ale mamy nauczkę, jak będziecie robić w domu, weźcie sobie marmoladę. Widzieliście, jak robiliśmy krok po kroku. Tak one wyglądały, aczkolwiek powiem Wam... Tama! Aczkolwiek powiem Wam, ślinka cieknie. Cieknie. Na sam zapach próbujemy. Coś zostało w środku. Mega. Mega. I tutaj dodałam dżem truskawkowy. Mega. Takie połączenie. Od 0 do 10 daję dyszkę na 100%. Pewnie powiedziała, bo sama robiłaś, to tak oceniasz. Tak, tak oceniam, bo naprawdę bardzo dobre wyszły. Bardzo dobre. Ale następnym razem, jak będę robić, to po prostu dodam marmoladkę, więc po prostu to w tym momencie tak nie powinno się wylać. Ale i tak w środku tu zostało tego trochę, więc jest spoko. Czy to ma podobny smak do Pop-Tartsów? Wydaje mi się, że to ciasto jest troszkę bardziej miękkie. Te Pop-Tartsy, nie wiem, co oni tam za ciasto dają. Czy to jakieś ciasto kruche. W sumie to mogłoby być kruche, bo one jak się je, to one takie są, że się bardzo sypią. Czyli mogłoby w sumie być to ciasto kruche. Ewentualnie, przed jak będziemy robić następnym razem Pop-Tartsy, to możemy spróbować z ciastem kruchym. Czy nam to takie wyjdzie? No, powiem Wam, to jest myślę, że pomysł taki do przemyślenia. Ale wracając do tych Pop-Tartsów, oceniam je na dyszkę. Bez problemu daję dyszkę, bo są naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobre. Ale mówię Wam, że następnym razem przemyślimy. Przemyślimy te ciasto kruche. Czy nie spróbować z ciasta kruchego? A, to nie będzie głupie.